Proszę Państwa, chciałabym skorzystać z tej sytuacji, że jesteśmy tutaj wszyscy jeszcze i bardzo serdecznie podziękować naszym sponsorom dzisiejszego turnieju. To jest pan Marcin Wincza ze swoim zakładem, pan Tomek Szopa, firma MacBoot z Kamiennej Góry, jak również nasi wspaniali rodzice, czyli pani Agnieszka i Paweł Piskorscy. Oraz za pomoc dziękuję panu Arturowi Pluskota oraz Bartłomiejowi Gucwa. Brawa dla nich.
A brawa dla Wilka, a Wilk, brawa dla Wilka, brawa dla Wilka.
Dziękuję wam wszystkim za to, że przyjechaliście, że mieliście ochotę pobiegać w tą niedzielę. Dla was wszystkich wielkie brawa za to, że się staraliście, że walczyliście do końca. Jesteście bohaterami tego dnia. Chłopcy, w fazie końcowej podzieliliśmy was na trzy grupy. Grupę platynową, złotą i srebrną. Będziemy wyczytywali od grupy srebrnej. I drużynę, którą wyczytam, zapraszam do siebie, dobrze? Zapraszamy Górnik Nowe Miasto Wałbrzych, 2. Wielkie brawa. Uśmiechnijcie się.
Wielkie brawa raz jeszcze, dziękujemy Wam bardzo. Zapraszamy klub piłkarski Kamienna Góra 2.
Oliwier. Janek. Głowa do góry, uśmiechnąć się. Brawo, gratulacje, piona. Piona, Wojtek. Kornel, uśmiech na twarzy widzę. Marcel. I Filip. Piona.
Wielkie brawa, dziękujemy Wam. Zapraszamy zespół Zdrój Jedlina Zdrój. Brawa, brawa, nie wstydźcie się.
Małe zamieszanie. Gratulacje. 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 Gratulacje.
Wielkie brawa. Zapraszamy zwycięzców grupy srebrnej Górnik Wałbrzych 2. Srebrnej. Spokojnie, rozumiem doskonale.
Gratulacje.
Kto jest kapitanem?
Wszyscy.
Gratulacje. Tak. W srebrnej grupie. Piona. Gratulacje. Gratulacje. I super.
Wielkie brawa, dziękujemy Wam.
Przechodzimy do grupy złotej. Zapraszamy klub piłkarski Kamienna Góra, jedynka.
Głowa do góry, uśmiechnij się, Bartuś, piona. Piona. Piona Kacper.
Dziękujemy bardzo. Wielkie brawa. Zapraszamy zespół Górnik Nowe Miasto Wałbrzych.
Bez języka.
Super. Gratulacje, super było.
Dziękujemy bardzo, gratulujemy. Zapraszamy klub piłkarski Górnik Wałbrzych 1.
Gratulacje. Gratulacje. Gratulacje dla Was. Jury. Super.
Dziękujemy bardzo, gratulujemy. Zapraszamy zwycięzców grupy złotej A z Krzeszów.
Gratulacje.
Kto jest kapitanem?
Gratulacje. Dla Malczewskiego Franka.
Dziękujemy, gratulujemy wam bardzo. Tak jak już mówiłem, wszyscy jesteście zwycięzcami dla mnie, nie tylko dla mnie. Ale teraz przejdziemy do grupy platynowej, czyli do czwórki zespołów, które najlepiej sobie dzisiaj radziły. I tak zapraszamy Futgol Czarny Bór. Chodźcie, chłopcy.
Byliście wśród najlepszych dzisiaj. Gratulacje. Gratulacje, chłopcy. Świetna gra dzisiaj. Super wam dzisiaj szło. No i
Gratulujemy wam, uśmiechnijcie się. Najlepsza czwórka. Dziękujemy wam bardzo.
Dobra, uwaga.
Czyli teraz tak. Można powiedzieć, że złoty medal, złoty puchar trafia dla siódemki Bielawa. Zapraszamy.
Gratulacje. Brawo. Dzisiaj dobrze wam naprawdę szło. Gratulacje. Gratulacje. Naprawdę dzisiaj dobrze graliście. Świetnie wam dzisiaj szło. Słuchajcie, byliście, jesteście na trzecim miejscu wśród...
Gratulujemy wam bardzo. Dziękujemy.
Super. Brawa.
Troszeczkę złotsze medale i złotszy puchar trafia do Iskry Kochlice. Zapraszamy.
Żółwik, gratulacje. Dobrze dzisiaj wam szło, chłopcy. Jesteście na drugim miejscu wśród 12 drużyn. Naprawdę świetny wynik. Pyk i pyk. Gratulacje. Brawo.
Uśmiechnij się. Można sprzedać. Dawaj, dawaj do Miłosza, do Miłosza, do Miłosza, do Miłosza, dawaj. To za chwilę przekażę Zuzi.
Brawa, gratulacje.
Gratulujemy wam, wielkie gratulacje, wielkie brawa. Dziękujemy. I najzłotsze medale i najzłotszy puchar trafia do lotnika Jeżów Sudecki. Zapraszamy, gratulujemy.
Dziękujemy bardzo. W takim razie oficjalnie ogłaszam, że turniej się zakończył. Jeżeli ktoś ma ochotę jeszcze sobie zrobić zdjęcie pamiątkowe, zapraszamy. Jeżeli nie, jeszcze raz Wam wszystkim gratuluję. Życzę Wam powodzenia. Uciekajcie do domów.